I kolejne zadanie z dzielenia wielomianów. Wykonaj dzielenie wielomianu W przez wielomian Q. To jest wielomian W, tu mamy wielomian Q. I zapisać mamy wielomian w postaci W od x równa się P od x razy Q od x i plus reszta. No to bierzemy się. 2x do czwartej minus 3x do trzeciej, dodać 5x, dodać 2 i ten wielomian podzielimy przez q od x, czyli x do drugiej dodać x. Tutaj sobie narysujemy kreseczkę i wykonamy dzielenie. 2x do czwartej podzielić przez x do drugiej to będzie 2x do potęgi drugiej. Teraz mnożymy. 2x do drugiej razy x do drugiej to jest 2x do czwartej, ale zmieniam znak, czyli minus 2x do czwartej. 2x do drugiej razy x do x to będzie 2x do trzeciej, ale zmieniam znak, czyli minus 2x do trzeciej. Pamiętajcie, że tutaj jak podpisujemy, zawsze musimy zmienić znak na przeciwny. 2x do czwartej odjąć 2x do czwartej nam się zredukuje, nie ma nic. Minus 3x do trzeciej i minus 2x do trzeciej mamy minus 5x do trzeciej i dodać 5x. 5x do trzeciej podzielić na x do drugiej to by było minus 5x. No i teraz mnożymy. Minus 5x razy x do drugiej to jest minus 5x do trzeciej, ale zmieniam znak, czyli dodać 5x do trzeciej. Teraz ujemny minus 5x razy x będzie minus 5x do drugiej. Zmieniam znak, to będzie plus 5x do potęgi drugiej. Podkreślamy sobie i redukujemy, co się da. Minus 5x do trzeciej dodać 5x do trzeciej się zredukuje i nie ma nic. Tutaj mamy 5x do drugiej. Byłoby dodać 5x. No to jeszcze przepiszę to, co mi tu zostało, dodać 2. O, tutaj błąd. 5x do drugiej miało być. No to teraz 5x do drugiej podzielić przez x do drugiej to jest po prostu 5, czyli tutaj dodać 5. 5 razy x do drugiej byłoby 5x do drugiej, zmieniam znak, minus 5x do drugiej. 5 razy x byłoby 5x, zmieniam znak, minus 5x. Podkreślamy sobie i dodajemy.
5x do drugiej odjąć 5x do drugiej się zredukowało, 5x odjąć 5x się zredukowało i została reszta 2. A zatem ten nasz wielomian w od x możemy zapisać jako to jest nasze p od x, 2x do drugiej minus 5x dodać 5 razy q od x, czyli x do drugiej plus x i dodać resztę, czyli w tym przypadku dodać 2.